Jeden z bardzo rozsądnych prelegentów na targach energetycznych zapytał, dlaczego na dachu nie może być paneli słonecznych na wbudowanym dworcu Łódź Fabryczna. Niektóre panele są półprzezroczyste, będzie spełniało to rolę witrażu, świetlika. Bardzo sensowne pytanie do naszej żydowski prezydent Znowski. Dlaczego nie? Zapewne nie ma wpływu na to, co robi P K P. Paneli, jak widać, tu nie będzie. Kolej mogłaby trochę grosza przeoszczędzić. Tekst z Wesela Wojtka Smarzowskiego. Ktoś przecież za eksploatację utrzymania dworca będzie musiał później płacić. Ciężkie jest myślenie w P K P również. Sam podział na siedemnaście spółek był perfekcyjnym rozwiązaniem, żeby tą linię kolejową przejąć. Zapewne zrobi to kolej niemiecka. Bundesbahn na przykład. A moglibyście mieć relację z budowy dworca fabrycznego trasy W Z. Gdyby nie problemy, chyba nie tylko emocjonalne, Marka Lefika z Katedry Budownictwa i jego zorganizowanej przez niego konferencji geofizyków w ubiegłym tygodniu. W pewnym momencie coś profesorskiemu łbu odwaliło, zaatakował redakcję. Nie wpuścił na imprezę. Dziwnego, że Politechnika Łódzka płodzi takich genialnych debili, paranoików, bandytów jak Radek Wilczek. Skoro ma takich wykładowców.
Na, na, na pewno może być nie. Słuchaj, druga sprawa.